Hej kochani, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj premiera, wznowienie zdrapki, świąteczny kalendarz. Myślę, że przez wielu zdrapka wyczekiwana. Ja też ją lubię, choć tam guzik, wiecie, daje, ale wiecie, no taka ładna, świąteczna. Co prawda, jak wiecie, zapewne od lat większość, ja tam nie jestem świąteczna, nie obchodzę, ale e, zdrapkę drapię, robię zdrapmasy pod tym kątem, tak, otwieram kalendarz, robię zdrapmasy, ale to tyle. Nie będę wchodzić tam dalej w szczegóły, bo raczej mało kogo to obchodzi. Dzisiaj skupiamy się na premierce, na wznowieniu. Pięć sztuk szarpnęłam się, pięćdziesiąt złotych wydałam. No i co, kochani, zmieniła się yy, szata graficzna. No i powiem nieskromnie, że bardziej mi się podoba niż te choinki z poprzednich lat. Szukamy gwiazdki, tu się nic nie zmieniło. W bonusie trzech takich samych kwot, a w drugim bonusie Mikołajca bez jajca. Stopni wygranych, myślę, że jest tyle, ile było, ale głowy sobie obciąć nie dam. dziesięć, od dziesięciu złotych do dwustu tysięcy. Proszę, Lotto nam tutaj życzenia składa. Jest tutaj jakiś ten kod Q R, zgarnij szansę na wygrane, sprawdź co przygotowaliśmy, tak, srutu, tutu, gacie z drutu. No i ja mam numerki wybraną przez panią, po prostu poprosiłam, żeby pani mi wybrała, bo nie ma co cudować. Mam trzy, dziesięć, trzynaście, piętnaście i osiemnaście. Także zobaczymy, czy coś tu będzie. Ja trzymam kciuki za Was wszystkich drapiących na kanałach, poza kanałami. Proszę Was o łapki w górze, o subskrypcję, o podbijanie tego filmu, jak i innych. No i szukam tej wymarzonej pierwszej gwiazdki i zobaczymy, czy ją znajdę. Okej, lecimy. Graj online. No ale to jakaś gierka ta online, ja w to nie gram. I co ja tu mam? Kartka, czyli tu wygląda na to, że się nic nie zmieniło. Renifer, choinka, trąba, bałwan, bęben, świeca, lizak. Szkoda, że jeszcze czegoś nie wypuścili na święta, bo był ten Mikołaj za piątaka, tak nie ma poza tym nic. Rękawica, skrzat, który wygląda jak Mikołajec, ale ja szukam gwiazdki. Dzwonek, sople, stroik, czapa. No proszę, czternastka pominięta, tak rozrzucili. Łyżwa, anioł, kożuch, kula, Szyszunie, sanie i piernik. No dobra, w bonusie trzech takich samych kwot szukam. Ok, bo tu gdzieś kontrolne, nie? Ok, różne. I nic mi się tu nie potroiło. W bonusie szukam Mikołajca. A są lampki. Po co tu kwota bez sensu? K C B. Czyli pierwsza zdrapka z numerem trzecim jest pusta. <clears throat> Przepraszam, to teraz dziesiątka. No i zobaczymy. Łyżwa. Na panią nie zwalę, bo sama chciałam, żeby wybrała. Dzwonek. Trąbka. Sople. Świeca. Kożuch. Lizak. Szyszunie. Piernik. Skarpeta. Kartka. Czapa. Anioł. Sanie. Skrzat. Bałwan. Ciuchcia. Kula. Bęben. Renifer. Stroik. Kominek. Rękawica i choinka. No niestety życie. Nie ma nic. Czy w bonusie będzie Mikołajec? Tak, jak se namaluję. Mam prezent i kontrolne różne. No ale wiecie, trafić na dwadzieścia pięć sztuk, tam sześć czy siedem wygranych. <clears throat> Przepraszam. Trzeba łyknąć wody. Numerek trzynasty. Trzeba się nawadniać. Od rana to już moja druga butelka. Także pij to wodę. I co ja tu mam? Szyszki, dzwon, bałwan, piernik, sople, bęben, lizak, świeca, czapa, kożuch, sanie, skrzat, łyżwa, ciuchcia, renifer, skarpeta, choinka, kominek, no chyba nie zobaczy dzisiaj tej gwiazdki, kartka, trąba, anioł, stroik, kula i rękawica. Trzech takich samych kwot szukam.
Ale niestety w bonusie Mikołajca, a są znowu te dziadowskie lampki K B. No niestety. Trzeci pustak. To teraz piętnastka. I co ja tu mam? Kożuch, bęben, dzwon, czapa, szyszki, ciuchcia, bałwan, skarpeta, choinka, trąba, <clears throat> skrzat, kula, łyżwy, sanie, kartka, piernik, renifer. Gdzie ja tu byłam? Tu chyba, Boże. Rękawica, sople, lizak, kominek, stroik, anioł i świeca. No patrzcie, no nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Szukam łba. A są lampki znowu chińskie. Dobra. No to pięknie, pięknie. Do pani nie mogę mieć pretensji, bo sama kazałam brać, y, wybierać. Numer osiemnasty, ostatnia zdrapka. I jest renifer, lizak, sople, bałwan, choinka, szyszki, dzwonek, skrzat, rękawica, sanie, kożuch, jest gwiazda, no to nie skończę z zerem, cud nad Wisłą, łyżwa, kula, stroik, skarpeta, czapa, kominek, piernik, ciuchcia, świeca, kartka, bęben, anioł. Trzy takie same kwoty.
Nie ma. W bonusie szukam Mikołajca. Oczywiście nie ma, jest konik. A pod gwiazdką szalone dwadzieścia złotych. No ale jest. Jakie tam kontrolne? C. Nie wiem, czy się pozmieniały. Nie wiem, nie pamiętam. Także podsumowując, pięć dych wydałam. Dwie dychy udało się wyszarpać. Dobre i tyle. Jeszcze raz proszę Was o łapki, o subskrypcję, o podbijanie tego filmu. Yy, trzymam kciuki za Was. No i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!